to skłócić i nas wysłać bo oni robią te wojny, Amerykanie, tak? No i teraz świadkowie nas mordują kłamstwem, tak jak diabeł skłamał Ewę i mordował kłamstwem.
No to.
Czyli świadkowie powinni przyjąć prawdę, być świadkami Chrystusa i w Nadarzynie by było te cała centrala, żeby świadków nawracać.
No to.
100 tysięcy świadków Jehowy w Polsce. Może trochę.
Tak, tylko właśnie w tym rzecz, że teraz słyszałem taką pogłoskę, że teraz zatrzymali się ilości świadków Jehowy, że teraz nie przybywa, gdzieś przybywało na świecie po 40% rocznie świadków Jehowy, a teraz 0,7% przybywa rocznie świadków Jehowy.
No bo jak mnie wykluczyli Syna Bożego, to oto dom zostanie wam pusty. Jak nie będą chcieli tych zborów Chrystusowych, to tam pająk Jaszczurka zamieszka na tych salach królestwa. Takie czasy, bo Chrystus chce zamieszkać w naszym sercu, wiesz? Doskonałej miłości, 1 Koryntian 13 rozdział od 1 do 13 i w jego prawdzie, Jana 6, 63, Jana 8, 32. Poznacie prawdę i prawda was wyzwoli. Galacjan 5, 1. Chrystus nas wyzwolił. I idąc za wzorem naśladowania Chrystusa, co by Chrystus dzisiaj robił, jakby był na naszym miejscu, w różnych sytuacjach. No to jak go naśladujemy, to wtedy jesteśmy prześladowani, ale w sumieniu wiemy, że to jest dobre, no czujemy tą prawdę, prawdę się czuje, nie? Bo każdy ma sumienie. Bo niektórzy ze strachu zagłuszają te sumienie, albo serce zdradliwe i mają swoje te pragnienia cielesne i później się sami oszukują.
A czy pan zna tego Aleksandra, tego Kociębę z Twardogóry?
Tak, no w Gliwicach byliśmy na Kocięba, jak tak eks-świadków Jehowy miał tam spotkanie na rynku i dwa radiowozy wezwał i policja nas wywiozła na dworzec.
No. No.
Policja, wiesz, radiowozem, tak, to on nie chciał z nami współpracować w Chrystusie, tak jak ty rozmawiać, tylko on na tych świadków książki, no jakieś tam grube książki na świadków, czyli oni jadą nienawiścią, przecież żaden świadek Jehowy nie przystawiał jemu głowy, pistoletu do głowy, tylko sam wszedł do mafii, a później mi to jedzie na nich.
Co pan?
A ja daję nadzieję, Chrystus dał mi nadzieję, ja daję nadzieję świadkom Jehowy, że w Chrystusie jest nadzieja, zbawienie i wszystko. A oni jeden na drugiego jedzie i sekty, eks-świadkowie mają Pana, a Jehowicz nie mają, tylko Pana Jezusa. A Pan jest grecki bożek w tym świecie. Co ma rogi kopyta, ten od podatku, barbarzyńca. Także Chrystus jest królem Izraela i my jesteśmy z rodu królewskiego. Mamy królować, bo król króluje, Pan panuje. Królować znaczy służyć, a oni wszyscy panują i kłamią. Ze strachu władzę mają. Przed człowiekiem strach to jest sidło. Nie mamy bać się ludzi, tylko słuchać Chrystusa i wtedy idź i powiedz mu.
Tak ja się bałem starszego zboru, a Chrystus o 12 w nocy mi mówi, idź, to ty, twój brat, nie lękaj się. Poszedłem, Mateusz 18 rozdział od 15 do 20. I mówi, idź przeciwko bratu, jak coś ma, powiesz mu w cztery oczy. I mi kamień z serca spadł. I później zacząłem mówić starszym zboru prawdę, to oni, prawda jest niewygodna, mnie wyrzucili, bo za prawdę, Chrystusa za prawdę zamordowali, a mnie duchowo zabili, że żona mi odeszła, że zginę w Armagedonie, tak? Bo Jehowa morduje wszystkich, ale Chrystus nikogo jeszcze nie zamordował. Ja służę Chrystusowi i dzięki Chrystusowi jeszcze żyję.
Tak. Tak, tylko właśnie w tym rzecz, że gdyby Chrystus raz powrócił, to też by ludzie, wielu by chciałoby go jeszcze zabić.
No, powrócił przez uczniów, przeze mnie, przez Urszulkę i Zbyszka i teraz Chrystus już jest w uczniach, bo jak szedł do nieba, to 500 uczniów go widziało, wiesz? I teraz przychodzi przez uczniów.
No, tak.
Hebrajczyków 9:28 dla tych, co go oczekują. Mateusz 23:8, że jest Chrystus jeden nauczyciel, a my braćmi, siostrami, bo On jest naszym Ojcem prawdy, Jakuba 1:18. Także On powrócił w czasie Jego, tylko my musimy głosić Jego królestwo, że On jest królem sprawiedliwym, jedynym i będą doskonałe rodziny, jak będzie połączenie w Jego prawdzie, w Jego miłości, która jest cierpliwa, nie szuka swego, nie zazdrości, nie chełpi się, wszystko znosi, tak? Ale nie jest naiwna, wiadomo. I nie zakrywa grzechów, najpierw odkrywa i mówi prawdę, a później zakrywa, wybacza, nie?
No tak.
Wybaczy ojcze, nie wiedzą co czynią. Jeśli ja wybaczę świadkom Jehowy, to Chrystus mi wybaczy. Kolosan 3:13. To Kolosan 3:13 to jest warszawskie pisze, a Kolosan u świadków Jehowy 3:13 wpisali Jehowa, a tam pisze Chrystus w warszawskiej. Potrafili z Chrystusa Jehowę zrobić. Widzisz, jak to papier wszystko przyjmie.
Tak. A czy pan jeszcze te zbory Chrystusowe, to można by się taki zapoznawać z takimi ludźmi, co byli świadkami Jehowy i co zostali wykluczeni, to może byś chcieli pan.
No, byliśmy u Gołębiewskiego Krzysztofa i też Grzesiu Barszy od Wolnych Chrześcijan. On też ze świadkami tamtego, ale on moją sytuację zna, był w sądzie przeciwko mnie, jak była sprawa o rozwód w sądzie, no to przeciwko mnie świadczył i on nawet potrafił użyć fizycznej siły, a ja się nie chcę szarpać, bo Chrystus nie używał siły, tylko prawdę mówił.
No. No.
Jak nakarmił 5000 ludzi, mówi, nie wierzą, nie wierzycie we mnie, to odeszli, nie? Tylko apostołowie zostali.
Tak.
I teraz ja mówiąc prawdę, to demony. Chciał mi powietrze spuścić z koła, ten Grzesiu Barsz, Zbyszkowi komórkę uderzył, że spadła, jak Zbyszek był tam, u Urszulka byliśmy, teraz było to w sierpniu czy coś.
Ale powietrze spuścić, znaczy przebić nożem, czy w ręce ręki?
Nie no, że miałem rower przy takiej lampie, tak stał i on, że powietrze mi spuści. A mówię, no demony, że tamto, bo to jego demony, ja kocham jako człowieka. No i jak byłem na sali, to mnie wziął za barki, mnie podniósł i no wypchał, wyrzucił, no. Ja nie stawiam oporu, bo po co będę się szarpał, nie?
No ale jak był Zbyszek, to 3 minuty ze Zbyszkiem uderzył i komórka mu spadła na ziemię.
Tak, wiadomo.
Uderzył mu w komórkę. Bo Zbyszek mówi w duchu prawdy, braterskim, tak? A on mnie osądza, jakby był moim sędzią.
Tak.
Mnie sądzi żona i Chrystus. Chrystus i żona, tak mnie osądziła. Bo moja żona czuła moją miłość. Ale musiałem się rozstać jak apostoł Piotr, żeby apostoł Piotr zostawił żonę gdzieś i poszedł za Chrystusem. A ja naszych czasów jestem też apostołem Piotrem z 24 starszych, bo mam klucze apostoła Piotra poznania o Chrystusie, tak? I mam przekazywać tą prawdę. Takie próby jak apostoł Piotr przechodziłem też.
A czy pan jadł tę sałatkę z tej mortadeli?
Z mortadeli?
Sałatkę.
Ale gdzie?
No, u tej,
Sąsiadka miała przynieść.
A u Herby?
to sąsiadka przy...
Aha.
No.
No nie, ona dużo mówi też, bo tam dobrze gotuje. Raz próbowałem, coś tam fajnej zupę miała. Ale pomału się rozkręca, że może kiedyś poczęstuję i tam pomalutku, bo to wszystko się rodzi, wiesz, taka miłość, nie?
Aha.
Bo na razie się boją,
No, to prawdziwa.
No tak.
że jakaś sekta, to tam, nie? A ten Herba 6 lat nie wychodzi z domu, wiesz?
No, no.
Taki zastraszony.
Ach.
Jak on wyjdzie, tak Łazarzu wyjdź, jak on wyjdzie, bo on ma 71 lat chyba.
No rzeczywiście.
33 lata temu żona mu pojechała do Niemiec z córką i na 2 miesiące, aż 33 lata nie wraca.
No.
Także ma taką...
Tak to czasami jest w życiu, jak pojadą, to nie chcą wracać.
No, tam właśnie. Idą siostry? No.
Tam się piesek jakiś odzywał?
Nie, nie. Patrzymy, czy siostry od Świadków Jehowy nie idą.
Aha.
To fajnie, oglądaj.
To pan teraz jest na...
No.
Pan teraz jest na mieście?
No tutaj jak świadkowie stoją, wiesz, tak w parku stoimy, to oglądaj te filmiki, co nagrywamy i tam dużo ciekawych rzeczy możesz tam pozatrzymać i zrobić te wpisy, te ksero, znaczy tam mamy to wszystko porobione, nie?
No.
I postudiujesz werset.
Tak, właśnie. To właśnie się staram właśnie się tak robić. Spisywałem te numery jeszcze świadków Jehowy.
No i możesz do nich zadzwonić też, zobaczysz jak porozmawiasz, bo to oni są, głoszą publicznie, można do nich dzwonić, bo teraz na Zoomie pracują, wiesz?
Aha. Znaczy jak na Zoomie pracuję? To znaczy...
Znaczy, bo na zebraniu nie chodzą, maski mieli, to na Zoomie, wiesz, czyli w internecie, nie?
A, no, aha, rozumiem, no.
No, no.
Przez internet, no, no.
I oni teraz, jak się do nich ładnie podejdzie, to rozmawiałem, nad godzinę czy coś rozmawialiśmy tam, było kilka takich rozmów. Jeden chce przyjechać do nas się spotkać, świadek, Janek tam jakiś. Także wszystko oni muszą się wybudzić, wiesz, bo to jest czas taki, że już teraz będą się wybudzać i oni sami będą nawracać tych świadków Jehowy, żeby byli świadkami Chrystusa. Tak.
Tak właśnie jest, właśnie to ten ma ten z Piotrkowa Trybunalskiego ten Kozub Edwin. On też głosi, on też był świadkiem Jehowy.
No i jak Mojżesz był u faraona, poszedł do faraona, tak to działa, wiesz?
No, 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 no.
Także Chrystus robi robotę nad każdym człowiekiem, działa indywidualnie i nad każdym człowiekiem właśnie musi mieć ten kontakt właśnie w duchu prawdy, ale później no jak Mojżesz miał Arona, apostoł Paweł Barnabę, że po dwóch, bo dobrze mieć wsparcie, wiesz, dwóch świadków i się wspierać w tej prawdzie i współpracować dla Chrystusa, to jest dobrze, nie?
Tak. No tak.
A jak jest czwarta osoba chce rządzić, to tam za dużo nie.
Tak.
Bo gdzie dwóch albo trzech zebranych, no, tak?
To jakby co... No. To jakby to niech pan tam się postarał tę srebrzankę.
Tak, tak, będę patrzył za srebrzanką dla ciebie.
Tam napisali.
Marku, tak? Marek masz na imię?
No, tak, Marek jest.
No. Marek znaczy lew, król lew z pokolenia Judy zwyciężył. Ewangelia Marka, 7 rozdział od 7 do 9, że tradycje zniesły słowo ze względu na...
Ewangelista.
Znaczy tradycja zniesła słowo Boże, nie? Nauki ludzkie.
Tak.
Ale Marek nie był apostołem, napisał Ewangelię Marka, czyli masz tego silną wiarę i fajnie, że zadzwoniłeś. Dzięki, to jest takie budowę, budujesz nas duchowo, bo jednak świadków nie ma, a ty jesteś.
A jeszcze jedna sprawa taka, czy ktoś dzwonił ostatnio, taki człowiek jak ja, to by chciał porozmawiać na te tematy?
No za bardzo nie, no. Tam trochę w internecie próbujemy.
Nie ma za bardzo.
Nie, nie ma za bardzo, bo troszkę oni wszyscy, każdy czeka na pochwycenie, na Jehowę, na święta, na Boże Narodzenie. No każdy ma tam na coś czeka, wiesz? I patrzy na jeden na drugiego, a nikt nie chce się wyłamać. Przecież każdy musi szukać prawdy. A prawda jest jedna.
No to.
Dobrze, że jakbyś szukał prawdy i modlił się o ducha prawdy do Chrystusa, który na Golgocie oddał życie za ciebie, On cię kupił krwią, mnie też, to On ci wszystko postawi ludzi na drodze i cię będzie błogosławił, wiesz, w Jego prawdzie. I da ci wszystko, że zobaczysz, kim jesteś i co masz robić. To fajnie, Marku, to ja błogosławię ciebie w Chrystusie naszym Ojcu Emanuelu, by działa się Jego wola. No i ten spokój najważniejszy w Jego prawdzie.
A nie wiem, pan jak są, to jest to Danusio Kubik?
No tam oglądałem Ewa Lipka, tam coś nagrywała czy coś, no.
O, no.
No nie wiem, wiesz, nie wiem.
A czy właśnie... Aha, nie wiem.
Nie, Klocek tam, to oni tam działają, ale z nimi nie miałem kontaktu, wiesz.
Czy to właśnie nie...
Tylko na YouTubie oglądałem tam coś.
Aha.
No, aha, to jeszcze chcesz porozmawiać, czy już kończymy?
Nie, to chyba może już skończymy to, bo czy właśnie tym przechodzi, żeby te srebrzankę, żeby to załatwić.
No dobrze, to ja błogosławię, no trzymaj się, słowa Bożego.
Tak, i żeby jakby co to jeszcze żeby tam wpisać już te wersety, co tam są pozmieniane.